Witam, witam fani. Ogólnie, bo zapytaliście takie pytanie, jak spędziliście wczoraj dzień? No ogólnie ze znajomymi w Zgierzu się ustawiliśmy. Taka miejscówka jest bardzo ładna. To nie wszyscy wiedzą. Ogólnie pogadaliśmy sobie, pożartowaliśmy, wypiliśmy sobie po jednym piwie. Nie to, że bo zaraz wy fani będziecie pierdolić, że pijoczki czy coś. Nie, nie, nie. To właśnie nie jest to. Ogólnie spędziliśmy sobie miły dzień. Mieliśmy ogólnie zrobić też takiego grilla, no ale pogoda była nijaka. Ale sobie odpuściliśmy. W przyszłym tygodniu w Zgierzu sobie ze znajomymi zrobimy sobie grilla. Spokojnie, w sierpniu. A wy fani, jak będziecie słuchać tych debili, to nie będziecie mieli tego grilla, który ja wam chcę tu ogarnąć. Jak będziecie słuchać tych debili zamiast nas, to nie będzie tego grilla. Znowu będziecie płakali. Ale to nie będzie moja broszka. No tak, no bo wy to twierdzicie, że jesteście fanką, fani. Piszecie tak grubo, a coś do czegoś, to spierdalacie do troli. No, tak pierdolona flaga. Tam, gdzie was pokierują, to lecicie. No właśnie. I tym się różnimy, że wy nie umiecie ogarnąć i mieć ich w dupie. Pogadaliśmy wczoraj sobie. Zrobiłem taki mały filmik. Widzieliście na pewno. A widzicie. Bo my się nie poddajemy. Jak niektórzy się poddają, bo się boją już. Czego bać się? Tych troli? W rzeczywistości nie powiedzą. Bo to są wielkie chuje. A wy, fani, się boicie ich. To widać co to kurwa. Nie musicie mi tu ściemniać, mówić, że a, ja się nie boję. Jakbyście się nie bali, to byście mieli w dupie i lajkowałem nasz profil, bo za tak, co ma 4000 lajków, więc.